Hej, ja sobie teraz, sobie teraz gram ogólnie. I jak zawsze gram, to jak mi się nudzi, na przykład jak domek robię w Toca Boca, to sobie oglądam YouTube, więc no mam telefonie. To jest chłop, który ogląda swój film. Jakby patrzcie na to. On sam jakby na swoje filmy reaguje. Patrzcie. Tu on się śmieje. Po co on to robi? Jakby... Po co on to robi? Ja nie mogę. Naprawdę, on się, on się śmieje. Ten o się śmieje ze swoich filmów i ze swojej głupoty, e, która, która była specjalnie zrobiona. Przecież patrzcie, szampo, szampon. To ci to jest mydło do ciała chyba. Ja nie mogę, on jest ten chłop, ten typ jest jakiś dziwny.